Niemal połowa Polaków jest zdania, że marszałek Sejmu Szymon Hołownia powinien wycofać się z wyborów prezydenckich, wynika z sondażu przeprowadzonego przez SW Research dla Rzeczpospolitej. W badaniu zapytano ankietowanych, czy lider Polski 2050 powinien zrezygnować z udziału w prezydenckim wyścigu. Głos popierający wycofanie się Szymona Hołowni poparło 49,9% respondentów. Przeciwnego zdania było zaledwie 22,8% badanych. Z kolei 13,1% stwierdziło, że nie ma wyrobionego zdania na ten temat. Dramatyczny wynik sondażu to kolejny kamyczek od ogródka w kampanii marszałka Sejmu. Szymon Hołownia 5 lat temu w wyborach prezydenckich osiągnął wynik 14% głosów, co dało mu wówczas trzecie miejsce. Większość ekspertów była przekonana, że w kolejnej elekcji będzie to najpoważniejszy kontrkandydat dla przedstawiciela Koalicji Obywatelskiej. Ostatnie tygodnie wskazują jednak na prawdopodobieństwo sromotnej porażki lidera Polski 2050. W sondażach uzyskuje wyniki między 4 a 8%, wyraźnie przegrywając nie tylko z Rafałem Trzaskowskim, ale także Karolem Nawrockim i Sławomirem Mentzenem. Sam zainteresowany wyraził niedawno żal do koalicyjnych partnerów, którzy wystawili swoich kandydatów w wyborach prezydenckich. Zdaniem Szymona Hołowni w tej kwestii powinno bowiem dojść do porozumienia.
Nie zdecydowaliśmy się, co było błędem, na wystawienie wspólnego kandydata w wyborach prezydenckich, więc dzisiaj mamy to, co mamy. Mamy sytuację, w której Rafał Trzaskowski startuje przeciwko mnie, ja przeciwko kandydatowi Donalda Tuska. Jest kandydatka Lewicy, która startuje przeciwko nam obu. To jest logika wyborów. Ludzie mają wybór między różnymi postaciami. Ja uważałem zawsze, że ta propozycja PSL-u była słuszna. Oszczędziłoby nam to wielu emocji, ale ponieważ inni nie byli gotowi. Platforma i Lewica przecież pod razu ją zdyskwalifikowały dosłownie po kilku godzinie. To trudno się dziwić, że w kampanii głośno dyskutujemy i będziemy dyskutować. Koalicja się nie rozpadnie, nie ma dla niej alternatywy.
Czy Szymon Hołownia na ostatniej prostej wycofa się z prezydenckiego wyścigu? O komentarz do takiego scenariusza poprosiliśmy Marcina Jana Orłowskiego, dziennikarza Interii, a także redaktora naczelnego Kanału Politycznego.
No oczywiście to jest bardzo trudne pytanie, na które myślę, że tak naprawdę nikt nie ma odpowiedzi, ale gdybym miał tutaj postawić Jakieś pieniądze, tak powiem symbolicznie, to absolutnie w takie rozwiązanie nie wierzę, że Szymon Hołownia jednak wycofa się z wyścigu prezydenckiego. No to oznaczałoby przyznanie się do absolutnej porażki, to oznaczałoby gdzieś potwierdzenie tego trendu mówiącego o tym, że Szymon Hołownia no, to jest absolutnie polityczny upadek, że to jest upadek z tego piedestału, z tego naprawdę bardzo wysokiego stopnia na polityczne niziny i na to po prostu myślę, że ani sam Szymon Hołownia, ani też ludzie z nim współpracujący nie chcieliby pójść. Zresztą też ciężko sobie wyobrazić, jakie to mogłoby, w sensie co mogłoby przekonać ewentualnie marszałka Sejmu do takiej decyzji. No ja wiem, że są takie głosy, że może Platforma zdecydowałaby się przekonać Szymona Hołownię do wycofania się, obiecując mu posadę marszałka Sejmu do końca kadencji. No ale tutaj pojawiają się jednak dosyć znaczące ale, a mianowicie no wówczas musiałaby być na nowo budowana umowa koalicyjna. Na pewno wicemarszałek Czarzasty, który ma być marszałkiem za Szymona Hołownię, na taki układ by się nie zgodził. No i drugi, który mnie osobiście przekonuje bardziej, bo oczywiście w te różne scenariusze, układanki osobowe mogę wierzyć, ale tak naprawdę Platforma nie ma nic w tym momencie do ugrania takim układem, no bo bądźmy szczerzy, no Szymon Hołownia w sondażach ostatnio wypada bardzo słabo. No mówimy o 3, 4, 5%, czasem 8% przy najlepszym rozdaniu. To nie jest wynik, który jest dla Rafała Trzaskowskiego w pierwszej turze jakoś wyjątkowo potrzebny, a też wiadomo, że Szymon Hołownia przy drugiej turze Rafała Trzaskowskiego poprze, no bo nikt sobie nie wyobraża, żeby było inaczej, żeby lider Polski 2050 nie poparł w drugiej turze kandydata Koalicji Obywatelskiej. Także tutaj nic Platforma nie ma do wygrania, nie ma kart Szymon Hołownia, którymi mógłby grać z tą kwestią wycofania się i myślę, że w związku z tym do końca w tym wyścigu będzie brał udział. Ale tak naprawdę to, co my będziemy przez najbliższe tygodnie obserwować, to będzie to, o czym już mówiliśmy też na antenie kanału politycznego. Paweł Kubala dokładnie na ten temat mówił, analizował tą kampanię w filmie zatytułowanym, w wywiadzie, który zatytułowaliśmy Polityczny upadek Szymona Hołowni, i on stwierdził dość jasno, my przez najbliższe tygodnie tej kampanii do czasu pierwszego głosowania, wszystko na to wskazuje, że głosowania będziemy mieli dwa, będziemy po prostu oglądali powolny upadek Szymona Hołowni, tej no jeszcze kilka lat temu mówiliśmy prawdopodobnej gwiazdy, możliwego najpoważniejszego kontrkandydata dla Koalicji Obywatelskiej, dla Rafała Trzaskowskiego. No a teraz okazuje się, że polityka, który absolutnie nie ma pomysłu na swoją kampanię, który przespał początek tej kampanii, który teraz stara się gdzieś No, stara się rzucać na taką głęboką wodę, no z tym, że cały ten jego rzut kampanijny jest kompletnie bezsensowny. Jakbyśmy przyjrzeli się tej kampanii, którą teraz proponuje Szymon Hołownia, no to jest oczywiście objazd po Polsce, czyli to, co robią wszyscy, to jest powtarzanie tego samego, co kiedyś może gdzieś tam kogoś interesowało, ale tak naprawdę teraz już kompletnie nikogo nie przekonuje. Już Szymon Hołownia nie jest tym Szymonem Hołownią, którego widzieliśmy kilkanaście miesięcy temu. No i przede wszystkim ten trzeci element, który u niego w kampanii występuje, czyli to usilne atakowanie Sławomira Mentzena. Ja nie wiem, kto mu podpowiada, ja nie wiem, kto buduje tą kampanię, ale no, nie widzę tutaj ręki chociażby Michała Kobosko, który wiemy doskonale, że politycznym strategiem jest i on potrafił takie rzeczy budować. On na pewno, no, nie mogę oczywiście dać sobie ręki za to uciąć, ale myślę, że w tej kampanii nie bierze udziału, nie jest tym strategiem, to nie on to buduje, a ten, kto podpowiedział Szymonowi Hołowni, że teraz najlepszym sposobem będzie po prostu atakowanie Sławomira Mentzena, który ma trzecie miejsce, którego Szymon Hołownia przy takiej kampanii nie ma szans dogonić, któremu Szymon Hołownia tak naprawdę nie zabierze głosów, bo to jest też no, klucz do tego. Jeżeli chcemy kogoś atakować w kampanii, to po to, żeby zabrać jego głosujących na swoją stronę. A tak naprawdę Szymon Hołownia, mówiąc takie, a nie inne rzeczy, stawiając takie, a nie inne tezy, i tu bardzo często też nie w stylu Szymona Hołowni, bo pamiętamy, on przez lata budował taki wizerunek uśmiechniętego człowieka dialogu, człowieka, który chce budować tą wspólnotę polską, zresztą to jego hasło, żeby się jednoczyć pod flagą. No i nagle on wychodzi jako ten, no nie wiem jak to nazwać, bulterier, tak żeby się pan Hołownia nie obraził, bo wiemy doskonale, że za słowa Chihuahua, o Chihuahua się obraził. No i w tym przypadku wychodzi człowiek, który no, zmienia swój wizerunek na czas obrażania Sławomira Mentzena, atakowania Sławomira Mentzena, mówienia o nim o intruzach, o jakichś rosyjskich wpływach, o tym, że to będzie człowiek Kremla. No, całą tą narrację możemy zamknąć w kompletnym pojęciu bezsensowności w tej kampanii. I tak naprawdę z tygodnia na tydzień Szymon Hołownia traci, z tygodnia na tydzień Szymon Hołownia pokazuje, że nie ma po prostu pomysłu, co dalej z tą kampanią. Szymon Hołownia pokazuje, że tak naprawdę no, wszystko to, o czym mówiliśmy w tym programie, o którym wspominałem w rozmowie z Pawłem Kubalą, on po prostu się kończy. Ten, jak to określiliśmy, symboliczny pocałunek śmierci Donalda Tuska po prostu działa. Stał się człowiekiem z tego, który miał być tą trzecią drogą, stał się człowiekiem po prostu rządu, stał się człowiekiem Donalda Tuska. I ludzie już mają świadomość tego, że to jest jednak człowiek Donalda Tuska i z tego tak naprawdę nie będzie mógł się Szymon Hołownia uratować i to widać doskonale po tej kampanii, jaką prowadzi. Ja jeszcze raz podkreślę, przede wszystkim myślę, że głównym grzechem, że ta kampania wystartowała zdecydowanie za późno, to po pierwsze i po drugie prowadzona kompletnie bez pomysłu na to, jak ta kampania powinna wyglądać. No i zresztą ten cytat, który też został przytoczony przed chwilą, kiedy Szymon Hołownia zasugerował, że no, Koalicja Obywatelska powinna się, koalicja, przepraszam, ta partyjna rządząca powinna się dogadać przy wspólnym kandydacie, no to też pokazuje jakby już taką świadomość tego, że to przeminęło, że tutaj mamy do czynienia już z politycznym upadkiem, no bo myślę, że Szymon Hołownia teraz zaczął już nie oglądać się na górę, nie na Szymona, nie, przepraszam, nie na Rafała Trzaskowskiego, nie na Karola Nawrockiego, nie na Sławomira Mentzena, tylko patrzy już teraz za plecy, czy czasem chociażby Adrian Zandberg czy Magdalena Biejat nie depczą mu za bardzo po piętach, no bo wówczas to by była dla niego kompletna tragedia, gdyby jeszcze się okazało, że w trakcie tej kampanii, że w trakcie tych no, leniwych miesięcy kandydata Polski 2050, że oprócz tego, że z tej, powiedzmy, no, z tego poziomu ważności koalicyjnej drugiego lidera, on stałby się nagle liderem numer 3 albo 4. To dla niego by była już absolutnie tragedia na kolejne miesiące i lata bycia w polityce, bo to też trzeba o tym pamiętać i to też myślę warto powtórzyć, że to, że mówimy o politycznym upadku Szymona Hołowni, to, że mówimy o dramatycznej kampanii i no, pewnie bardzo dotkliwej porażce w samej kampanii prezydenckiej, to nie oznacza, że Szymon Hołownia całkowicie z polityki zrezygnuje. To nie będzie taki upadek jak Janusza Palikota, że kompletnie człowieka nie będziemy oglądać. Otóż oczywiście będzie w polityce, ale już nie będzie stanowił tak ważnej osobowości jak dotychczas. No już nie będziemy o nim mówić jako o ewentualnym późniejszym liderze jakichś dużych ugrupowań koalicyjnych, które mogłyby w tym kraju rządzić. Także z mojej perspektywy ten sondaż pokazuje dramatyczny trend, ale pokazuje bardziej trend upadku politycznego, a nie faktycznego, realnego scenariusza wycofania się Szymona Hołowni z wyborów.